Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak wykonać reset do ustawień fabrycznych w telefonie Motorola Razr pięćdziesiąt Ultra. Na początku musimy wyłączyć telefon. Aby to zrobić, musimy nacisnąć przycisk wyłączania i podgłaśniania telefonu. Następnie nacisnąć opcję wyłącz. Teraz włączamy telefon za pomocą przycisku włączania i ściszania telefonu. Gdy pojawi nam się taki ekran, za pomocą przycisku ściszania przechodzimy do opcji Recovery Mode i naciskamy przycisk włączenia. Gdy wyświetli nam się taki obrazek, przytrzymujemy, przytrzymujemy przycisk wyłączenia i naciskamy przycisk podgłośniania. Teraz szukamy opcji Factory Reset i naciskamy przycisk wyłączania. I dajemy opcję Factory Data Reset i zatwierdzamy przyciskiem wyłączenia. Teraz następuje formatowanie y, telefonu. I gdy telefon się sformatuje, dajemy Reboot System Now. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć.